Poznaliśmy wczoraj takiego ziomala na uniwersytecie i w zasadzie teraz idziemy z nim się pobujać. Chwila, bo to jest straszne getto, jest giga dużo ludzi. Idziemy w stronę uniwersytetu, ma po nas podjechać skuterkiem i potem ma nas poprowadzać właśnie po terenie uniwersytetu. Porozmawiamy sobie, pojeździmy w Esse i takie różne tam kooperacja indyjsko-polska. Tak, to prawda, Polacy byli gnębieni przez 123 lata, a Brytyjczycy gnębili również Hindusów, dobra, nieważne. Dzisiaj jemy ryż po raz kolejny. Znaczy ja nie, znaczy ja tak, on nie.
100 G, ryżu, a nie zioła. 100 G, moja w tym jest głowa. 100 G, wlatuję do kukera, ale nic się nie.
Jesteśmy w Prasad. W miejscu restauracyjnym, która znana jest z podawania posiłków. Mają to do siebie, że podają te posiłki natury gastronomicznej, wegetariańskie. Są bardzo dobre, mają również wodę, którą również podają. Woda smakuje ok. Nie mogę się do niczego przyczepić. Nie jest to oczywiście alkalia, woda z północnej części prowincji Chin alkali.
Ciekawostka. W jednym z krakowskich miejsc restauracyjnych można spożyć danie, gdzie znajduje się makaron alkaliczny wyrabiany.
Jednakże jest całkiem ok. Co do ryżu, bo to najważniejsze. Mam swoje wymagania. Mam, ja również mam, tak samo jak ten ryż. Proszę Państwa, proszę zobaczyć na strukturę tego ryżu. Jest niczym polski rząd. Trochę z pizdy, ale może być. Chodzi o to, że dzisiaj były wybory. Co nie wczoraj. Dzisiaj mają być wyniki. Proszę Państwa, finito incantata.
Wielka Polska, Glorious Victus, Nendos Endendus.
Seksualne rządy PiSu skończyły się, już nie są takie seksualne. To prawda, wolność, patriotyzm i wszystkie doczesne wartości ludzkie tworzą składowe, którym właśnie tutaj się
Znaleźliśmy i jemy ostatni raz w miejscu Prasad. Podwójnego Williego z dodatkiem czopy.
Music, dancing, music, music, music.
Plus 10 do śmiercenia.
Mamy to. Wielkie Indie są nasze. Ja wybrałem Indian. Indyjczyków. Mam plus 10 do śmiercenia.
To jest nasz autobus. Jest fantastyczny, bardzo wygodny. Jest super kołdra. No i ma tutaj, możecie zobaczyć, światełka, kolorowe światełka. 12-godzinna podróż do Agry bodajże, bo 8-godzinna? Zależy. Ogólnie dosyć długa będzie pociągiem, będziemy się bujać. To jest nasz autobus.
Kolejny dzień, kolejna taka noc. Cześć, MTV Cribs. MTV Crisp. W dzisiejszym odcinku jakaś babeczka wyciera się.
Jesteśmy, moi drodzy, na jakimś wypizdowiu w Indiach i mamy teraz przerwę 20-minutową i lecimy dalej do Agry. Zajechaliśmy do hotelu i mamy mega esse. Tak, jestem na sali bankietowej w Hiltonie. Tak, zgadza się, mam mega esse. No więc tak wygląda nasz pokój. Troszeczkę z innej mańki niż dotychczasowe. Zatrułem się czymś, dokładnie nie wiem czym. Pech. Śpimy sobie u jakiejś hinduskiej rodziny, więc jest super, tylko że ten pokój jest dosyć duży, czysty, więc jest kołdra, proszę Państwa, jest kołdra, która wygląda jak kołdra. Jest pysznie, będziemy sobie spać. A tu mamy widok na kolonizatorstwie. Widok kolowiza, miza. Przyjechaliśmy na stację pociągową, zwaną również Agra Kant, a nie, przepraszam, Agra Fort. Skupiliśmy właśnie bilety po tak zwanej walce z lokalnymi rzezimieszkami, którzy chcieli spenetrować nasze miejsca, które zajmowaliśmy. Jednakże bardzo miła pani w okienku powiedziała: teraz pójdziesz ty. A ja takie, okej, dzięki. No i też jeszcze był bardzo miły pan, który również stał w kolejce i pomógł nam wypełnić cały taki formularz, bo dostaliśmy taką karteczkę.
Ej, patrz. Journey come <laughs> reservation ticket.
Nie wysikałem się. Nie ma kibli. Jak można się wysikać? Proszę, bo to zgubię.
Jesteś z siebie dumny?
Nie, jedziemy na Taj Mahal.
Fajnie wygląda ten dworzec. Mamy tutaj nawet punkcik gastronomiczny, co nie zdarza się byle komu, ale gastronomicznemu Williemu. Proszę zobaczyć, pierwsza kopuła nadająca się jako część Tadź Mahalu. Zgadza się, proszę Państwa, część Tadź Mahalu. W zasadzie cały Tadź Mahal zbudowany jest z marmuru wydobywanego gdzieś tam w jakiejś części Indii. Tutaj z kolei mamy krakowskie krużganki. Oczywiście nie są to krakowskie krużganki, jednakże w pewien nieprozaiczny sposób potrafią nam o nich sobie przypomnieć. O naszych polskich korzeniach, a także o naszych polskich potrawach, jak chociażby pierogi ruskie czy schabowy. Proszę Państwa, przeszliśmy przez bramki do Tajus Mahalus, zwanego również świątynią pustynnej Essy. Mamy tutaj budulec kamień zbudowany z kwarcytowych anhydrytów, które wydobywane zostały przez pra, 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 pradziadka Nostradamusa Koles Zeneusa, zwanego również jako producent cukierków Coca-Cola.
Mojego.
Tutaj po lewej znajduje się z kolei budynek grobowiec, zwanego również Tutenchamona, a tam na końcu jakaś budowla z pizdy. Los Condinius! On chce
Chociaż 30 stopni i jest mi chłodno.
On bardzo, bardzo, bardzo chce sikać. A wiecie, co to oznacza, proszę Państwa? Popatrzcie na jego dupę, ona już się obsrała cała.
Howdy. <laughs> Ty robisz nagranie teraz, prawda? <laughs> Pozdro.
Wow, ma klapki. Sprawdź to. Wow, on ma klapki. Proszę Państwa, wchodzimy aktualnie po schodach do Tadź Mahal, la, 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 świątyni stworzonej dla miłośników ryżu.
What? Oraz wszystko pokrewnych elementów. Tak, Tajlandii. Oraz pokrewnych składników związanych z konsumpcjonizmem, który od kilku lat przeistacza się w coraz doniośniejszy wskaźnik alfa dla kraju byłej kolonii brytyjskiej, czyli Indii. Mamy tutaj taką właśnie cipcie, lep, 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 bang, bang, bang i sobie tam pójdziemy na esse.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do. O nie, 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 byle nie do.
Czekamy aktualnie na pociąg do Jaipuru, tylko nie wiem, czy to w ogóle będzie słychać z tego względu, że babeczka nadupca 2,4 na 7. Jeszcze takie inne getta się tu dzieją, więc ogólnie tak, bujamy się tutaj o na essie, wszędzie są małpy, wszędzie jest dużo seksu, dużo jest gangsta shit, właśnie, seksualne. Lucek tutaj rozkminia jakąś essę, sprawdza jakieś bilety, coś ten teges, tutaj jest cały czas nasz bilet, można go zobaczyć. Cały czas nasz bilet, można go zobaczyć. Bardzo leci ten, jakiś kizie, bujają się na essie. No i tak ogólnie sobie siedzimy, czekamy, mamy ponad godzinę jeszcze. Raban zrobiłem przeciwnego Hilton, bo zapłaciłem, zostałem źle poinformowany odnośnie ceny. Tragedia, tragedia. Jakby getto na getcie to się dzieje.
Ja chcę coś powiedzieć. Strasznie dużo osób w Indiach. Wydaje mi się, że przez ciężką pracę. Czy ty włączyłeś nagrywanie? O.
Co?
Czy ty włączyłeś nagrywanie? Nie. Dużo osób w Indiach kuleje. Wydaje mi się, że to przez to, że są przepracowani. Jakbyście zobaczyli, jak oni noszą te rzeczy, jak to oni wszystko robią, to naprawdę byście się przeżegnali stopą. Oni też, bo mają tak krzywe nogi.
Dotarliśmy do pociągu. W zasadzie wsiedliśmy do jakiegoś, który był na peronie drugim. Stał on tutaj w sumie już od jakiejś godziny, bodajże. I zastanawialiśmy się, kiedy dojdzie do nas, kiedy przyjdzie nasz pociąg. Okazało się, że pociąg, na którym cały czas patrzyliśmy, to był w zasadzie nasz, czysto teoretycznie. Bo tak powiedział pan w koszuli, a panom w koszuli powinno się ufać. Czyżby? Jednak nie, bo tu bardzo dużo osób nosi koszulę. I bardzo dużo osób też nie wie, co chodzi i nie umie po angielsku i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy nadzieję, że dojedziemy dzisiaj do Jaipuru i że podróż będzie miała mega esse, tak samo jak my mamy essy. Czasami, czasami nie mamy, ale oczywiście w większości przypadków mamy esse. To znaczy, właśnie nie da się powiedzieć,
Ja mam zawsze. Filip nie ma essy, jak słucha Sobla.
nie da się powiedzieć, że nie mamy essy. To jest jak antonim ksenofobiczny. My mamy zawsze essa, jednakże poziom essy zwiększa się lub zmniejsza się w zależności od preferencji przestrzennych. Tu jakiś ziomal chyba chciał sprzedać nam dewocjonalia albo inną seksualność, ale my się nie przejmujemy. Tak wyglądają nasze siedzenia. Mamy mega tutaj dużo essy, możemy się położyć, popatrzcie, jak leżę. Mam dużo essy, jak leżę, bo leżę.
Dzisiaj odcinek poświęcony pozycji leżącej podczas czytania. Jak widzicie, przyjęłam bardzo typową pozycję.
No i tutaj tak ogólnie to też wygląda, tego typu, o, tu jest Lucek, on sobie coś tam ten. On jest strasznie głupi. On słucha paktofoniki, on ma zamkniętą głowę. On jeszcze pewnie słucha, jakbym puścił, nie wiem, mu muzykę z Barbie, to powiedziałby, Jezu, jaki syf. I on by najlepiej tylko słuchał soundtracków z Iniemamocnych, dodatkowo Paktofoniki i Darii Zawiałow. To jest jego top 3.
उससे मैं मैसेज कर दिया करूँ।
व्हाट्सअप कर दिया करो, हम टोटल आकर समझा
नहीं देखा, अब मैंने एक नया।